Nareszcie udało mi się skrakować tego Need for Speeda Most Wanteda. Zobaczmy, co to będzie za gierka. No dobra, menu trochę się różni, ale już kliknijmy rozpocznij.
Szybciej z tą lodziarnią jebaną, ty szmulu jebany! Kurwo, przepuść mnie na lewy, bo ci wyjebie zaraz, kurwa, wyjebie ci.
Kurwa, co to jest? Co to kurwa jest?
Okej, cześć siemanko, witajcie, ja jestem Xewi, witam was w kolejnym filmie z Gothica. Mamy pierwszego grudnia, godzinę dwunastą, gdy zaczynam te nagrywki. No i już przechodząc do odcinka, chciałbym podziękować wam wszystkim za wasze kolejne komentarze. Jeszcze przed samym odcinkiem chciałbym zaprosić was na mojego Discorda, na którym daję informacje o filmach bądź live streamach, jeżeli takowe jeszcze będą. Link macie na ekranie oraz oczywiście w opisie. Zabierał czasu, możemy już przejść do gry. No a więc zaczęliśmy standardowo sobie w miejscu, w którym skończyliśmy i idziemy teraz przegadać sobie wszystkie kwestie dialogowe z magami wody. Merdarion oczywiście będzie kazał nam zdobyć dwie części ornamentu ukryte po wyspie, da nam w tym celu mapę. Przekażą nam swoją wiedzę o językach. Saturas będzie kazał nam oczywiście pójść do y, Riordiana, żeby przekazać mu wiadomość, żeby wrócił do Vatrasa, bo chce z nim pogadać. I idziemy oczywiście od magów wody w stronę Khorinis, ponieważ y, mamy teleport odblokowany dzięki właśnie Merdarionowi, który dał nam klucz do portalu. Bodajże był to Merdarion, nie pamiętam już. No i otwieramy drzwi. Za drzwiami czeka na nas teleport do jaskini obok wejścia do Khorinis. Niestety na portalu stoi ork. Próbowałem go ubić parę razy, niestety wywaliłem się kilka razy i odpuściłem, bo na razie ork jeszcze jest za silnym przeciwnikiem, a nie chce mi się na razie po prostu z nim męczyć. Poszedłem oczywiście w kierunku Khorinis, bo mam tam jeszcze kilka misji do załatwienia, ale oczywiście najpierw poszedłem spać, żeby był po prostu dzień. No i kolejnego dnia w Khorinis kupiłem sobie zwój przyzwania szkieleta, ale po co? To zobaczycie oczywiście za chwilę. Otworzyłem sobie także wszystkie mieszki, które miałem w ekwipunku, żeby one mi po prostu nie zalegały i żebym widział, ile mam konkretniej złota. Dalej stwierdziłem, że pomogę Jorze ze złodziejem.
A, nie byłbyś pierwszym, który ucieka dziś z moimi rzeczami.
Ktoś cię okradł?
Nie mogę tego udowodnić.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
Gość był wyjątkowo przebiegły, przedstawił się jako Rengaru, a o ile to naprawdę jego imię.
Oczywiście Rengaru nie jest zbyt sprytny, żeby mi uciec, więc po prostu go łapiemy od razu po zakończeniu rozmowy.
Jora mówi, że masz jego pieniądze.
Cholera!
A będzie jeszcze gorzej.
Spadam stąd!
Chwila. Mam cię.
Czego ode mnie chcesz?
Okradłeś Jorę w biały dzień. Widział nawet, jak to robiłeś. Przyszedłem ci więc powiedzieć, że jesteś zawszonym złodziejem i żebyś lepiej zwrócił Jorze skradzione pieniądze natychmiast.
Oto kasa! A teraz pozwól mi odejść, obiecuję, że już nigdy nic nie ukradnę.
Co do tego złodzieja.
Tak? I jak postępy? Złapałeś go? I co najważniejsze, czy masz moje złoto?
Oto pięćdziesiąt sztuk złota, które ci ukradł.
Chwała niech będzie Innosowi! W mieście wciąż panuje sprawiedliwość.
Potem poszedłem wklepać oczywiście strażnikowi magazynu w porcie, żeby zdobyć paczuszkę dla Sifera, paczuszkę bagiennego ziela oraz żeby po prostu dostać za tego strażnika trochę expa. No i mamy naszą paczuszkę. Poszedłem oczywiście po specjalne zlecenie do Nagura, żeby dostać się do Gildii Złodziei.
Proszę. Cóż, powiadasz, że szukasz jakiegoś specjalnego zajęcia. W porządku, ale pamiętaj, ja tu rządzę.
Jesteśmy partnerami. Dzielimy się po połowie. Dobra, więc jaki masz plan?
Znasz chyba kupca Baltrama. Jeśli nie, to najwyższy czas, byś go poznał i porozmawiał z nim. Baltram zatrudnia posłańca, który dostarcza mu towary z farmy Akila. Właściwie to zatrudniał posłańca, póki nie poderżnąłem mu gardła. Obecnie Baltram poszukuje kogoś na to miejsce i tu zaczyna się twoje zadanie. Zatrudnisz się u Baltrama, a przesyłkę od Akila przyniesiesz do mnie. Ja zaś sprzedam ją temu, kto zdecyduje się zapłacić najwięcej. I niech ci nie przyjdzie do głowy sprzedać przesyłkę gdzieś po drodze do mnie. Kapuję?
W porządku, zgadzam się.
Poprosiliśmy także Laresa o pieniądze.
Potrzeba mi pieniędzy.
A kto ich nie potrzebuje? Nie mam nic na zbyciu, chociaż lichwiarz Lemar ma u mnie dług wdzięczności. Idź do niego i wypłać tyle, ile ci potrzeba. Ja zajmę się resztą. Znajdziesz go w porcie, w pobliżu przejścia do dolnej części miasta.
Pożycz mi trochę pieniędzy.
Jasne, ile chcesz. Pobieram dwadzieścia procent od pożyczanej sumy.
No i wyruszamy z Laresem na kolejną przygodę oczywiście, tym razem do gęstego, ciemnego lasu, po to, aby odzyskać y, fragment ornamentu. Przy okazji zaszliśmy jeszcze na farmę Akila.
Musiałem oczywiście ztryhardować i zabić tych dwóch najemników oczywiście na farmie Akila i wziąć z nich expa. No bo wiecie, czterysta expa jednak piechotą nie chodzi mimo wszystko.
Dzięki Innosowi.
Ty frajerze, nawet złota nie masz.
Myślałem, że mój czas dobiegł końca. Nazywam się Akil. Uprawiam ten skromny skrawek ziemi.
Kim byli ci ludzie?
To byli najemnicy z gospodarstwa Onara. Ci dranie znają się tylko na grabieżach i mordach. Bałem się najgorszego. Ach, cóż, dzięki Innosowi, że do tego nie doszło. Powiedz mi, co mogę dla ciebie zrobić?
Nic. Pod warunkiem, że wszystko jest w porządku.
Na chwilę skręciłem jeszcze, żeby odwiedzić oczywiście z Laresem po drodze y, kryjówkę Los Emiratos Banditos z takiej drużyny z C S A.
No wstawaj, kurwa, i biegnij! Ja pierdolę, no daje się tak robić w chuja. Nie wiem, ja nie potrafię grać tak, no, no nie wiem, nie, mam wrażenie, że nie mam komu w ogóle podać, nie? Jak on tak presuje. I co mam zrobić, kurde? On cały czas mnie presuje i ja nie mogę w ogóle zareagować, no. Kurwa mać, no przecież kurwa dwóch jest niepilnowanych na dole, próbuję podać na dół, on podaje kurwa centralnie, w sam środek, kurwa w typa, no.
No i oczywiście pozbieraliśmy sobie lucik od bandytów, w którym przede wszystkim była oczywiście rybka, w której był list od Halvora. No niestety Lares gdzieś zniknął, ale oczywiście możemy dać sobie radę sami, przejść ten las, także bez problemu. W lesie było trochę bestyjek, ale na luzie dałem sobie z nimi radę, nie oszukujmy się, to są początkowe moby, także... Oczywiście exp to exp, jak to mówi przysłowie, więc przysłałem Laresowi oczywiście jeszcze dwa wargi. Jest to dla nas sześćset doświadczenia, dla niego to pestka praktycznie, więc... Oczywiście, żeby jeszcze trochę expa wleciało, to pozbyłem się dwóch wilczków tutaj. No dobra, ale teraz zróbmy to, po co tu przyszliśmy, czyli oczywiście weźmy, zdobądźmy w końcu ten ornament, no bo kurde, taka długa droga i bez ornamentu wrócić.
Moje zadanie już skończone. Poradzisz sobie beze mnie. Czas się zmywać.
Stwierdziłem, że na drogę powrotną wybieram drogę, która prowadzi y, przez góry i prowadzi ona y, prosto do farmy Akila i nie ma tam żadnych bestii, także będzie to bardzo prosty dla mnie powrót. Z kolei z farmy Akila udam się od razu wprost do miasta, żeby rozpocząć w końcu upragniony wątek Gildii Złodziei.
Przyniosłem przesyłkę.
Doskonale. Postaram się wszystko sprzedać. Wróć do mnie jutro.
Więc tak jak powiedział Nagor, to tak robimy, czyli idziemy po prostu się przespać i następnego dnia bierzemy nasze pieniądze.
I co, sprzedałeś już cały towar?
Tak, ale za mniej niż się spodziewałem. Za wszystko dostałem jedynie trzysta sztuk złota. A jeszcze część z tego musiałem oddać przełożonym. Do tego jeszcze zwyczajowa premia dla Cardiffa i opłata za twoje zlecenie. A w sumie dla mnie pozostaje dwieście czterdzieści sztuk złota.
Dzielimy się więc wedle umowy. Oto twoja część. Wykonałeś kawał dobrej roboty. Moi zwierzchnicy już o tym wiedzą. Co będzie dalej, to już nie zależy ode mnie.
Kolejne, co mamy do zrobienia, to oczywiście ogarnięcie tej notatki od Halvora i po prostu nie nakapowanie na niego, żeby być sztywnym gitem, nie jak mamon. I po prostu dzięki temu zostaniemy przyjęci w szeregi Gildii Złodziei.
Wydaje mi się, że ten kawałek papieru należy do ciebie.
Co? Pokaż go. Nie wiem, czym on się tak denerwuje. Ech, no dobrze, zachowajmy spokój. Słuchaj, sprzedałem towary, które dostałem od bandytów. Ale przecież nie trzeba iść z tym od razu do Straży Miejskiej, prawda? Z pewnością uda się nam dojść do porozumienia, co?
Czekam na twoją ofertę.
Dobrze, powiem ci coś. Mogę ci sprzedać coś więcej niż tylko ryby. Jeśli oddasz mi ten papier i zapomnisz o całej sprawie, możemy zostać najlepszymi partnerami handlowymi.
On myśli, że to takie łatwe.
Dobrze, umowa stoi. A zatem cała sprawa pozostanie tylko między nami.
Dziękuję ci. Zajrzyj do mnie, jeśli kiedyś będziesz w sąsiedztwie. Na pewno znajdzie się dla ciebie coś ciekawego.
Oczywiście kupujemy od niego te ryby, bo mają one po prostu fajne niespodzianki, które są warte swojej ceny. Teraz z powrotem lecimy do Cardiffa, który da nam oczywiście informację o Attili, który da nam z kolei klucz do kanałów i wtedy dostaniemy się praktycznie już do siedziby Gildii Złodziei.
Hej ty, podejdź tutaj. Mam coś dla ciebie. Był tutaj jeden człowiek, chciał z tobą koniecznie porozmawiać. Ponieważ cię tu nie było, poprosił mnie o przekazanie wiadomości. Chce się z tobą spotkać za sklepem rybnym Halvora. Ta informacja była darmowa, ale ale. Za bardzo się nie przyzwyczajaj. Nic więcej nie powiem, jeśli mi nie zapłacisz.
Jak wyglądał ten człowiek?
Mógłbym odpowiedzieć na to pytanie, ale musisz mi najpierw zapłacić, przyjacielu. <laughs>
A, nareszcie. Czekałem na ciebie, nieznajomy.
Kim jesteś? I czego ode mnie chcesz?
To nieistotne. Ważne jest to, co zrobiłeś. Pozostałeś lojalny, nawet jeśli nie zdawałeś sobie z tego sprawy. Pewni dobroczyńcy zwrócili uwagę na twoją lojalność i zaoferowali ci szansę, więc lepiej ją wykorzystaj.
Hej, powiedz mi tylko, czemu tu jesteś?
Mam dla ciebie prezent. Reszta zależy od ciebie, nieznajomy. <laughs>
No i oczywiście dzięki temu mamy pozytywne zakończenie w Gildii Złodziei i nie musimy się praktycznie już o nic martwić, że możemy to zepsuć czy coś. Tutaj jeszcze stwierdziłem, że oczywiście poduczę się broni jednoręcznej, żeby przejść już przez ten próg i po prostu lepiej walczyć, żeby było mi łatwiej. Uczyłem się oczywiście do dwudziestu dziewięciu punktów, żeby nie musieć płacić po prostu dziesięć punktów za pięć procent broni jednoręcznej i nauczyłem sobie po prostu zwykły ten miecz, co ma czterdzieści obrażeń, ale on daje nam pięć procent do walki bronią jednoręczną, dzięki czemu wbiliśmy wojownika. No dobra, ale z tego miejsca chciałbym wam podziękować już y, za oczywiście oglądanie oraz chciałbym też powiedzieć, że dziękuję, że tak bardzo ciepło przyjęliście moje dwa poprzednie filmy, bo sam się nie spodziewałem aż takiego wyniku, bo mam już jakieś sto dwadzieścia wyświetleń po pięciu godzinach od opublikowania mojego drugiego filmu z Gothica. Jeśli oczywiście dotarłeś do tego momentu w filmie, możesz napisać teraz komentarz hashtag Saturas zbiera bawełnę. Chciałbym oczywiście przypomnieć o moim Discordzie, do którego link macie oczywiście w opisie. Wątek Gildii Złodziei oczywiście zaczniemy w kolejnym już odcinku z kolei. Tak więc dziękuję wam bardzo za oglądanie i trzymajcie się i cześć. Swoją drogą możecie mi powiedzieć, ile razy w tej sekwencji powiedziałem słowo oczywiście. No dobra, ale teraz tak ostatecznie. Trzymajcie się, cześć i bajos.